Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb nocny w tablecie XIAOMI Pad 7 Pro. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki wyświetlacz i jasność. Tutaj zjeżdżamy sobie w dół do opcji tryb czytania, a następnie możemy sobie włączyć ten tryb i wybrać sobie tryb cyklu lub tryb klasyczny. Możemy też edytować sobie na przykład tryb klasyczny, jeżeli go wybierzemy, i możemy zmieniać jego temperaturę i teksturę. Możemy też zmienić kolory na jasne kolory lub czarno-białe. Mogą to też być pełne kolory lub możemy przywrócić ustawienia domyślne tego trybu. Możemy też ustawić sobie harmonogram tego trybu i wybrać sobie godzinę zakończenia oraz włączenia oraz rozpoczęcia tego trybu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!